Szanowni Państwo, dzisiaj spotkałem się z protestującymi górnikami KWK Brzeszcze. Miałem możliwość z nimi rozmawiać o trudnej sytuacji. Tą sytuację stworzył rząd. Mając 8 lat w swoich możliwościach budowania silnego sektora górniczego, ten rząd zaniedbał wszelkie reformy, wszelkie możliwości funkcjonowania górnictwa. Dziś górnictwo stoi nad przepaścią. Dzisiejszy problem górnictwa to nie jest problem tych ludzi, którzy protestują na dole. Problem górnictwa to przede wszystkim zarządzanie tym sektorem. To zarządzanie było bardzo złe. Dziś przychodzi płacić za to cenę. I kto ma zapłacić tą cenę? Górnicy, którzy protestują, ich rodziny. My na to się nie godzimy. Nie godzimy się na likwidację kopalń. Te kopalnie są rentowne, tylko trzeba umiejętnie zarządzać i trzeba mieć perspektywę kilkunastu lat. Dziś ten problem należy rozwiązać przede wszystkim przy stole rozmów. Dziś tych rozmów nie ma. Dzisiaj mamy bardzo zły przekaz, że władza nie liczy się ze stroną społeczną. Obraża stronę społeczną. Strona społeczna jest przygotowana do rozmów, chce rozmawiać o problemach. Ma również w swoich możliwościach rozwiązania tego problemu poprzez pójście na rękę władzy. Dziś ta władza nie jest zainteresowana współpracą ze stroną społeczną. Szanowni Państwo, dzisiejszy protest to jest protest ekonomiczny. To nie jest protest polityczny. Ci górnicy, którzy dzisiaj są pod ziemią, walczą o możliwość funkcjonowania w państwie polskim. Chcą utrzymać rodziny, chcą normalnie żyć. Niestety ta władza nie daje im tych możliwości. Liczę na to, że rozmowy zakończą się sukcesem, że pracownicy wrócą do pracy i ich przyszłość będzie zapewniona w tej kopalni, jak i w pozostałych.
Górnicy z Jastrzębskiej Spółki Węglowej bacznie przyglądają się sytuacji Kompanii Węglowej. Jesteśmy bardzo mocno zaniepokojeni, ponieważ zdążamy w tym samym kierunku. Zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej, podobnie jak Kompanii Węglowej, nie radzi sobie z zarządzaniem Jastrzębską Spółką Węglową. Skutkiem tego mamy problemy ekonomiczne w spółce. W Jastrzębskiej Spółce Węglowej od 2011 roku, od momentu wejścia na giełdę papierów wartościowych, prowadzimy rozmowy z zarządem Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Niestety, jak się okazało w bieżącym roku, rozmowy te były udawane przez zarząd i zarząd po raz kolejny bez podpisanego dokumentu wrzuca nam nowe rozwiązania. Jeżeli będziemy w ten sam sposób zarządzać Jastrzębską Spółką Węglową, sytuacja w Jastrzębskiej Spółce Węglowej będzie podobna taka jak w Kompanii Węglowej. My jako górnicy Jastrzębskiej Spółki Węglowej na pewno solidaryzujemy się z kolegami i jeżeli trzeba będzie podjąć takie działania, będziemy to robić bardzo aktywnie.